Włodzimierz Czarzasty, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj Łódź. Następny bardzo, bardzo fajny przystanek na naszej trasie. Ja, jak Państwo pozwolicie, kilka słów poświęcę panu ministrowi spraw zagranicznych, bo zawsze trzeba te sprawy ogólnokrajowe nazwać prawdą i prawdziwym słowem. Dzisiaj pan minister i wczoraj apeluje do kanclerza Niemiec o to, żeby nie ingerował w sprawy Polski. Przesłanie właściwie rozsądne, bo dobrze by było, gdyby inne kraje nie ingerowały w politykę innych krajów. Ale, panie ministrze, kilka uwag na temat pana osoby. Po pierwsze, to pana ludzie doprowadzili do tego kryzysu wizowego. Pana ludzie z panem związani doprowadzili do tego, że pomimo tego na przykład, że był mur polsko na granicy polsko-białoruskiej, to za tym murem, jak ktoś przez ten mur nie mógł przejść, za tysiąc pięćset euro kupował wizę. Wiedzieliście o tym. Wiedzieliście o tym, bo w trakcie kowida przygotowywaliście pakiet ustaw i wpisy ustawowe dotyczące możliwości dostawania w bardzo szerokim zakresie tych wiz. Działaliście w tej sprawie obłudnie. Rozpisaliście również za pana wiedzą referendum, które jest o tym, żeby nie wpuścić dwa tysiące ludzi do Polski, chociaż nikt ich tu nie chce przysłać i nikt nie chce od nas brać pieniędzy za to, jakbyśmy ich nie przyjęli. A drugą ręką żeście wpuszczali setki tysięcy ludzi. Bez żadnej kontroli. Ludzi, którzy mogli być, tak jak to ludzie, różni. Mogli być również najgorsi. To wszystko jest pana robota. Swego czasu poseł Tomasz Trela, poseł tej ziemi, wnioskował, żeby pan podał się do dymisji oraz mówił o tym, że powinna się panem zająć prokuratura. I miał rację. Pan w ogóle nie powinien się w sprawie kanclerza albo jakiegokolwiek przywódcy innego narodu wypowiadać, bo pan powinien złożyć dymisję.
Notabene, jeżeli pana oburzają słowa innych polityków, to zlikwidujcie przyczynę tych słów. Przestańcie korumpować ludzi, przestańcie zgarniać za to pieniądze, przestańcie na ludziach robić biznes. Strzeżcie bezpieczeństwa kraju. Prowadźcie rozsądną politykę zagraniczną, a nie robicie bzdury i idiotyzmy i się dziwicie, że ktoś to komentuje. Bardzo to obłudnie brzmi, panie ministrze, dlatego że pana szef, pan Jarosław Kaczyński, codziennie dwie godziny poświęca uwagom w stronę Niemiec. To ja wiem, że to taka fobia, ale jak można krytykować jednego, jeżeli się robi w stosunku do tej osoby codziennie dwie godziny uwagi? To jest naprawdę nielogiczne. I kończę bardzo ważnym przesłaniem. Chciałem powiedzieć do pana Jarosława Kaczyńskiego. Pana brat wprowadził Polskę do strefy Schengen. Jesteśmy na najlepszej drodze, żeby pan Polskę z tej strefy wyprowadził. Przestrzegam pana przed taką decyzją, przestrzegam pana przed takim działaniem, dlatego że ludzie w moim wieku pamiętają, co to znaczyło stać godzinami na granicy, co to znaczyły niekończące się kontrole. Chce pan, żeby nasze dzieci, nasi wnukowie mieli to samo? Jeżeli pan doprowadzi do tego, że dzieło pana brata, wprowadzenie Polski jako prezydenta do strefy Schengen zakończy się tym, że pan Polskę z tej strefy wyprowadzi, to będzie następna hańba, którą pan weźmie na swoje sumienie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja kontynuując ten wątek pana marszałka Czarzastego, chciałbym też zwrócić się do pana ministra Rau, ponieważ pan minister jest jedynką na liście Prawa i Sprawiedliwości. Ja pana ministra podczas tej kampanii wyborczej widziałem tylko w jednym miejscu, na tylnej szybie łódzkiego autobusu. Pana ministra Rau nie można spotkać na ulicach Łodzi, nie można spotkać na targowisku, nie można spotkać na bazarku, dlatego że on się dzisiaj zaszył jak taka tchórzliwa mysz w taką norę i postanowił przeczekać. Puszcza takie niemiłe i niesympatyczne bąki poprzez rządową telewizję, natomiast nie chce dyskutować. Ja korzystając dzisiaj z tej okazji po raz kolejny, panie ministrze, proszę się nie bać, porozmawiajmy o Łodzi, porozmawiajmy o Polsce.
Proszę wytłumaczyć się, co pan zrobił jako były wojewoda i aktualny konstytucyjny minister dla naszego miasta. Jak pan pomógł naszemu miastu? Co pan załatwił dla Łodzi? Bo odkąd pamiętam, wspólnie z radnymi, z panią prezydent Małgorzatą Moskwą-Wodnicką, każdego miesiąca i każdego roku tłuczemy się o każdą złotówkę dla naszego miasta, a ani pan minister Rau, ani pan minister Buda, ani pan minister Tomaszewski, a tym bardziej pan minister Gliński nie zrobili absolutnie nic. Łódź ma to szczęście w nieszczęściu, że ma czterech posłów PiSu i to czterech konstytucyjnych ministrów. W normalnych warunkach tu powinno na tym dworcu, bo zaraz o tym powiem kilka zdań, tętnić życie, bo konstytucyjny minister powinien być od tego, że załatwi pieniądze, że ten dworzec będzie tętnił życiem, że ten tunel, który jest budowany pod Łodzią, będzie już na ukończeniu. A my dzisiaj co mamy? Mamy po raz kolejny przesunięcie terminu oddania tego tunelu. Pierwszy termin to początek roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Rządzi Prawo i Sprawiedliwość. Mamy czterech ministrów. Termin niedotrzymany. Kolejny termin to podobno początek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj jest koniec września. Wszyscy, którzy znają się na inwestycjach, wiedzą, że nie ma możliwości, żeby ta inwestycja była oddana na początku przyszłego roku. Dlatego my dzisiaj chcemy bardzo wyraźnie i bardzo jednoznacznie zadeklarować, tutaj właśnie z przeddworca Łódź Fabryczna. Jeżeli Lewica będzie współrządzić po wyborach, to dopilnuje, żeby dokończyć tę inwestycję. To ta inwestycja tego tunelu, tego wewnętrznego metra dla Łodzi będzie na pewno dokończona. Bo Prawo i Sprawiedliwość to taka ekipa, która bardzo dużo mówi, bardzo dużo opowiada, bardzo pięknie prezentuje się na konferencjach prasowych i prezentuje slajdy, ale żeby dowieźć jakąkolwiek inwestycję do samego końca, z tym ma bardzo duży problem. Chyba że chodzi o inwestycje we własną kieszeń. Chyba że chodzi o tym, żeby zarobić na tym jakieś gigantyczne pieniądze, w tym oni są ekspertami i w tym oni są mistrzami. Ale raz jeszcze bardzo proszę, wręcz żądam, bo tego oczekują mieszkańcy Łodzi, żeby jedynka pisowska wyszła, żeby jedynka pisowska rozmawiała i żeby jedynka pisowska nie unikała debaty o Łodzi i przyszłości naszego kraju, bo tak jak powiedział pan marszałek, naprawdę jest o czym dyskutować, bo skoro już pan minister nie podał się do dymisji, skoro Kaczyński nie odwołał Raua, to pewnie zrobią to łodzianie piętnastego października, ale dobrze by było, żeby dowiedzieli się, co ten delikwent zrobił przez ostatnie lata dla Łodzi, a tak naprawdę czego nie zrobił, ale warto byłoby o tym porozmawiać. A teraz poproszę dwójkę na liście Lewicy, koleżankę Elżbietę Żuraw.
Szanowni Państwo, są takie rzeczy, w które warto inwestować i taką rzeczą jest transport publiczny. Ja mieszkam w Łodzi od dwudziestu pięciu lat. Mieszkam tutaj od momentu, kiedy poszłam do liceum. A wcześniej wychowywałam się, mieszkałam w powiecie brzezińskim, w małej miejscowości, do której nie dojeżdża pociąg, a w której P K S zatrzymuje się dwa razy na dobę, raz w jedną, raz w drugą stronę. Do dzisiejszych czasów niewiele się zmieniło. Można dojechać do pobliskiego miasta busem albo pociągiem, a potem można kilka kilometrów iść nogami, rowerem albo koniecznie mieć samochód. Pamiętam, jak w tamtych czasach moi koledzy i koleżanki decydowali o tym, do jakiej szkoły pójdą, pod kątem tego, gdzie będzie im łatwo dojechać i czy w ogóle dadzą radę dojechać. Pamiętam, że do kina jeździliśmy na wycieczki szkolne, bo wybranie się gdziekolwiek, jakimkolwiek środkiem komunikacji publicznej nie było możliwe i nadal nie jest. Dlatego Lewica musi to zmienić, dlatego Lewica musi dojść do władzy i rządzić, żeby takie sytuacje nie miały miejsca, żeby nikt nie był wykluczony, bo wszyscy ludzie mają prawo dostępu do kultury, łatwego dojechania do miejsca pracy, czy wyboru szkoły pod kątem tego, gdzie ta szkoła im najbardziej pasuje, a nie gdzie mogą dojechać autobusem lub pociągiem.
Agnieszka?
Drodzy Państwo, Ela mówiła przed chwilą o wykluczeniu transportowym. Podlega mu około sześciu milionów Polaków. Dlatego Lewica od lat stale powtarza, że z wykluczeniem transportowym trzeba walczyć. I mamy rozwiązanie tego problemu. Będziemy z budżetu państwa finansować transport publiczny w samorządach. Będziemy dawać specjalne dotacje z budżetu państwa dla samorządów na finansowanie transportu publicznego. Pod warunkiem, że te pieniądze nie rozejdą się na żadne głupoty, tylko będą właśnie wspierać transport publiczny w gminach i powiatach. Tak by ten pociąg dojechał do każdej, do każdego powiatu, a autobus dojechał do każdej gminy. Tak by wszyscy mieszkańcy naszego kraju, ale przede wszystkim też mieszkańcy Łodzi i okolic mogli odwiedzać się, realizować swoje życie towarzyskie, dojechać do szkoły, do pracy, do lekarza. Tak, by nikt nie był wykluczony, by nikt nie był zamknięty w czterech ścianach, nie mogąc nigdzie dojechać. I to jako Lewica Państwu gwarantujemy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę pytań. Tak? Proszę bardzo.
Jasne. Marcin Barszcz, T V N dwadzieścia cztery. Pytanie jest o to, czy możemy prosić o skomentowanie kwestii zamknięcia granicy polsko-niemieckiej jako pokłosia afery wizowej. Czy, czy do tego może dojść?
Proszę pana, Jeszcze niedawno, jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, a do Unii Europejskiej Polskę wprowadziła, wprowadzała Lewica, robiliśmy właśnie wszystko w tym kierunku, żeby nigdy do tego nie doszło. Jeszcze niedawno polska polityka zagraniczna była prowadzona w sposób racjonalny i mądry. W tej chwili właściwie wszystkie kraje, które z nami mają konflikty, te konflikty wygrywają. W tej chwili Ukraina staje się krajem, z którym walczymy, Unia Europejska staje się strukturą, do której mamy coraz więcej uwag, a ona ma coraz więcej uwag w stosunku do nas. To jest taki stan, który w tej chwili ma miejsce. Czy może dojść do zamknięcia granic, czy może dojść do wycofania się, wycofania Polski z Schengen? Właściwie nie powinno, ale przy tym ministrze spraw zagranicznych, przy tej polityce zagranicznej, przy panu premierze Morawieckim, przy panu prezydencie Dudzie oraz przy ich szefie wszystkich Kaczyńskim może się zdarzyć wszystko. Może się naprawdę zdarzyć wszystko. My właściwie prowadzimy politykę opartej, opartą na konflikt ze wszystkimi krajami, taka jest prawda, i również wewnętrzny z wieloma grupami społecznymi, które żyją w Polsce. Proszę pana, jakby ktoś mi powiedział miesiąc temu, przy tym ile rzeczy zrobiliśmy dla Ukrainy, że Polska będzie w tej chwili w konflikcie zarówno z Ukrainą i z Unią Europejską, to bym powiedział, jakim durniem trzeba by było być, żeby do takiego stanu doprowadzić. I durnie się znaleźli.
Jak oceniacie zachowanie policji wobec pani Gajewskiej? Czy takie interwencje mogą mieć wpływ na decyzje wyborców?
Czy policja dzisiaj musi wykonywać rozkazy Jarosława Kaczyńskiego? Przecież pani posłanka Biejat podczas marszów kobiet spryskana z bliskiej odległości gazem, teraz pani posłanka Gajewska, to tylko strach przed obywatelami. Jarosław Kaczyński boi się kobiet, Jarosław Kaczyński boi się obywateli, Jarosław Kaczyński boi się dyskusji, a jak jest strach, to są policjanci. I policjanci, których my spotykamy na ulicach Łodzi, Warszawy, którzy do nas przychodzą i mówią, my nie chcemy tak funkcjonować, ale musimy wykonywać rozkazy. Więc mamy też apel do wszystkich policjantów. Po piętnastego października będziecie bronić bezpieczeństwa Polek i Polaków, a nie będziecie zbrojnym ramieniem tej czy innej partii politycznej, bo Prawo i Sprawiedliwość przestanie rządzić. Manifestacje będą dla wszystkich. Każdy obywatel będzie mógł przyjść, zadać pytanie, a nie kordon policji, których jest więcej niż uczestników spotkania z Jarosławem Kaczyńskim, bo tak powinna być prowadzona debata publiczna. Czy dzisiaj państwo tutaj widzicie w obecności wicemarszałka polskiego Sejmu policję, ochronę? Tu może każdy podejść, tu może każdy się zapytać, tu może każdy wyrazić swój pogląd. Jarosław Kaczyński jest nie do pomyślenia, żeby stanął w przestrzeni publicznej i zaczął rozmawiać z obywatelami. On po prostu się boi i on instrumentalnie wykorzystuje policję do swoich partyjnych celów. Ale to po piętnastego października się skończy.
I jeszcze, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość z nikim się nie spotyka? To znaczy, że nie wpuszcza ludzi na wiece, mogą wejść tylko ludzie z list i też dlaczego nikt od nich nie przychodzi na debaty i z nikim nie rozmawia?
Proszę pana, nikt nie przychodzi na debaty dlatego, że nie ma tam polityka, który miałby cokolwiek mądrego do powiedzenia. To dosyć proste. Jeżeli ktoś ma projekt, jeżeli ktoś ma program, jeżeli ktoś chce kogoś do kogoś, do czegoś przekonać, przychodzi i to robi. Tak jak Lewica. Jeździmy bez przerwy, codziennie, mamy elementy programu, notabene wszyscy Polacy je znają, odpowiadamy na każde pytanie. Natomiast dlaczego się chowają? Bo się boją. Ja mam dosyć, powiem szczerze, takiej sytuacji obiektywizowania wszystkich świństw i relatywizowania wszystkich spraw. Znaczy przechodzi, zaczynamy przechodzić do porządku dziennego nad taką sprawą, że jednego gościa broni trzystu albo czterystu policjantów. To nie jest normalny kraj. Naprawdę, to nie jest normalny kraj. Dosyć mam takiej sytuacji, że jak jest COVID, jeden gość ma prawo wejść na cmentarz, a ludzie nie. Dosyć mam takiej sytuacji, że jak jest COVID, to Czarnek idzie do swojej babci, a ja, ponieważ kochałem swojego ojca, kochałem dlatego, że umarł, stałem po dwie godziny pod szpitalem. Mogłem pewnie wejść na siłę. Mogłem pewnie zarządzić kontrolę szpitala. Tylko wie pan, jest kwestia uczciwości wobec innych ludzi, jest kwestia równości, jest kwestia tego, że każdy powinien być równy wobec prawa. Każdy. Bez względu na to, jaki zawód wykonuje i bez względu na to, w jakiej partii jest. Oni pojęcie równości, tolerancji mają w nosie. I dlatego to wszystko się dzieje. Ale to ludzie widzą. I ludzie moim zdaniem piętnastego października powiedzą im, co widzą.
Dziękujemy bardzo. Wspólne zdjęcie na tle Łodzi Fabrycznej.